Siemaneczko, witam serdecznie, Rybaszenko z tej strony. To moje 72 litry high-tech. Zarósł. Zarósł i to grubo. Co myślicie? Najwyższa pora chyba już na przycinkę, nie? Parwulka sobie ładnie porosła, trochę się zagęściła. Nie jest to to, nad czym myślałem, że będzie, ale i tak jest względnie ok. Korzenie dość wysokie, dość długie, o. No a reszta roślin to jest po prostu hardcore. I tak spisuje się ten zbiorniczek na ziemi ogrodowej. Tu już aż te rośliny wychodzą ponad lustro wody. Ziemia ogrodowa daje radę. Przycinać? Nie przycinać? Czy zostawić jeszcze z tydzień? Dajcie znać w komentarzach. No i co? Do następnego. Piąteczka.